Cześć! Spotykamy się dziś, ponieważ zbiegły się ze sobą dwa ważne wydarzenia. Stuknęło dziesięć tysięcy subskrypcji, a kilka miesięcy temu mieliśmy rocznicę powstania kanału. I to nie byle jaką, bo dziesiątą. Z tej okazji trochę sobie powspominamy. Na wstępie wypada mi się przedstawić, bo w sumie nigdy tego nie robiłem. Jestem Piotrek, kilka lat temu skończyłem informatykę i zawodowo nie mam absolutnie nic wspólnego z warsztatem i obróbką metali. A wszystko, co Wam pokazuję, to tak naprawdę moje hobby. Tyle o mnie chyba wystarczy, bo i tak się boję, że połowa oglądających już wyłączyła ten film. No więc, jak to się zaczęło? Jak wspominałem, historia kanału sięga wiele lat wstecz. Wtedy to mój ojciec zainteresował się silnikami Stirlinga, pozostając do tej pory bohaterem drugiego planu. Szanując jego absolutną niechęć do pokazywania się na YouTube, przed kamerą ustawiam się ja, będąc jednocześnie montażystą, projektantem oraz programistą i operatorem C N C. Szczególnie nieco starszym widzom wydaje się, że rok dwa tysiące szósty to było przecież całkiem niedawno, ale pod względem sprzętu zmieniło się całkiem dużo. O smartfonach w dzisiejszym rozumieniu tego słowa nikt nie słyszał. Nie było jeszcze żadnego iPhone'a i żaden telefon nie potrafił nakręcić rozsądnie wyglądającego filmu. Nie był to duży problem, ponieważ YouTube powstał niewiele ponad rok wcześniej i nie, do, i nie udostępniał jakości H D. Zresztą w tym roku sprzęt, który nagrywa w Full H D, marzenie. Z tych lat pochodzą filmy, które widzicie teraz na ekranie. Oczywiście w warsztacie nie mieliśmy początkowo nawet tokarki. Frezarkę C N C własnej roboty skończyliśmy na początku dwa tysiące jedenastego roku i był to ogromny skok. Wcześniej pilnik i jedziemy ręcznie z każdą częścią. A silniki Stirlinga stawały się coraz bardziej skomplikowane. Zrobiliśmy kolejną frezarkę, później jeszcze kolejną, która służy do dziś. Nie myślcie jednak, że, to, że mam jakiś wypasiony warsztat. To właściwie zagospodarowany kącik w piwnicy. Zresztą zobaczcie sami. Zacznijmy od frezarki. Elektrowrzeciono, pięćset watów, indukcyjne L T. Tutaj mamy falownik. Kiedyś sobie kilka lat temu kupiłem na jakimś chińskim portalu taki zadajnik do frezarki, żeby można było ręcznie frezować, ale jakoś w ogóle tego nie używam. Chyba trzeba będzie to sprzedać. Pierwsza frezarka, jaką miałem. Tokarka to również urządzenie, które jest niezbędne przy tworzeniu takich modeli. O, tutaj akurat jesteśmy na etapie prowadzenia różnych rurek parowych i piasecznic na poszyciu parowozu. Tutaj mamy właśnie plany. Właściwie to wszystko, co chciałem pokazać. Zatem teraz pora na kulisy powstawania filmów. To moje małe centrum dowodzenia. Tutaj piszę scenariusze i montuję filmy. Obok leży mikser audio U S B, do którego podłączam mikrofony.
A tak wygląda nagrywanie ścieżki lektorskiej do filmu. Słyszycie ją zazwyczaj, gdy komentuję to, co dzieje się na ekranie. A dźwięk teraz nagrywam za pomocą mikrofonu krawatowego, podłączony do rejestratora P C M. Swoją drogą fajne urządzenie. I tutaj dochodzimy do najsłabszego ogniwa. Kwestia kamery i oświetlenia. Jakby się tak teraz zastanowić, to mam o wiele więcej sprzętu do rejestracji dźwięku niż obrazu. Zresztą zobaczycie sami. Tylko proszę się nie śmiać. Oto moja główna, że się tak wyrażę, kamera. Aparat cyfrowy kosztujący zawrotną kwotę pięciuset złotych kilka lat temu. I jakoś tam działa i obraz może nie jest bardzo tragiczny, ale ma kilka wad. Przede wszystkim zawsze działa autofokus. Balans bieli jest tylko automatyczny i zmienia się sam. Zero manualnych ustawień i biedne dwadzieścia cztery klatki na sekundę przy Full H D. Oświetlenie to dwie takie lampki. Czasem używam jeszcze promptera własnej roboty, który widzicie na ekranie. Szczególnie wtedy, gdy mam powiedzieć jakiś gęsty tekst, który ciężko zapamiętać. Myślicie pewnie, że za pieniądze z YouTube'a mógłbym sobie kupić dziesięć lepszych kamer. Niestety, nie jestem pewien, czy przez ostatnie trzy lata za pieniądze z wyświetleń byłbym w stanie kupić sobie jakąś tanią lustrzankę z funkcją robienia filmów. Czasem piszecie również, że w moich filmach zawarta jest jakaś reklama. Zapewniam zatem, że przez ostatnie dziesięć lat nikt nigdy nie zaproponował mi żadnej współpracy. Na koniec mam jeszcze do Was pewną sprawę. Chyba w prawym górnym rogu pokaże się ikona umożliwiająca wypełnienie krótkiej ankiety. Ciekaw jestem Waszych opinii, co Wam się podoba, co się nie podoba, co należałoby zmienić oraz jakie filmy najchętniej widzielibyście na tym kanale. Zapraszam zatem do wypełnienia ankiety i zapowiadam, że już jutro film z budowy parowozu. Będzie to przedostatnia część. Zatem gotowy model zbliża się wielkimi krokami. Już od trzech lat. Ale tym razem naprawdę. Mam nadzieję. Do zobaczenia.